Ach, ten mścibor. Jak nie uderzy samochodem w ścianę, to uderzy samochodem w ścianę. Tymczasem coś wam pokażę. Tak, to mój dom, ale nie o to mi chodziło. Za domem posiadam coś bardzo ważnego. <laughs> Coś, co przekracza wszelkie możliwości technologiczne. Tyle lat się tym zajmowałem i mam nadzieję, iż moja praca nie pójdzie na marne. <laughs> Oto moje kwiatki. Wciąż udowadniam sobie, ile człowiek jest w stanie osiągnąć. Chociażby poprzez kwiatki. <laughs> Pora iść do domu.
O niech to! Samochód mi się zepsuł! Napad na bank wymaga lepszego samochodu. Muszę ukryć się przed policją.
Ha! Mamy go! Niestety, uciekł nam.
No i dobrze. Przecież mieliśmy dokończyć naszą grę w warcaby.
Faktycznie, zgadza się.
Ha! Zgubili mnie! Ojej, jakie piękne kwiaty! Jak dam je szefowi, to na pewno wybaczy mi nieudany napad na bank. Ojej, a jak ślicznie pachną! Szef będzie zachwycony! Psek! O, chyba mam alergię.
Ach, piękny kolejny dzień, a ja, Hilary, znowu pójdę do swoich pięknych, kochanych kwiatków, które są za moim domem i czekają na mnie. No, ale, no. No, Gdzie jest ten Berdner? Spokojnie, szefie. Na pewno zaraz będzie. 10 godzin mi już tak mówisz. Nareszcie przybył. Długo musiałem na ciebie czekać.
Przepraszam za spóźnienie.
Wybaczę ci spóźnienie pod jednym warunkiem. Taniec z dowcipem.
O nie, znowu! Przychodzi baba do lekarza i się zastanawia, czy ona czajnik, czy może turbowentylator maszynowy. Po czym pyta się lekarza, czym ona jest, a potem okazało się, że lekarza nie było. Koniec.
To było słabe, już po nim.
Ach, beznadziejne. Podobało mi się. Przecież to było słabe. Śmiesz wątpić w moje poczucie humoru? Nie, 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 to był tylko żart. Mam nadzieję.
Uff, wszystko dobrze.
A teraz gdzie są pieniądze?
No, nie mam.
Rozumiem, że masz talent do żartów, ale gdzie są moje pieniądze?
Nie mam pieniędzy, ale w ramach przeprosin mam specjalnie dla szefa kwiatki. Nie, błagam!
Łapmy go!
Za nim!
A kwiaty sobie zostawię. A, to tak, tak. No. Zgłoszę to na komendzie policji.
Ruskie pierogi są dobre.
Nie są dobre.
Co ty żeś powiedział?
Powiedziałem, że ruskie pierogi nie są dobre.
Ty zdrajco! Ty nie masz bladego pojęcia na temat potraw, skoro mówisz takie rzeczy.
Tak, znalazł się wielki degustator, znawca kuchni. Nie dam się.
Ożeż ty! A!
Co za ludzie! Lepiej już stąd uciekam.
Halo, jest tu ktoś?
A kuku!
Proszę pana, chciałem zgłosić zaginięcie.
Stworzymy protokół, imię i nazwisko osoby zaginionej.
To nie osoba, to kwiaty. Co pan się tak patrzy?
Byłem pewny, że to ja jestem nienormalny.
Nie rozumiem.
Według mnie te kwiaty dawno uciekły na księżyc.
Słucham? Nie, niech pan tak nie mówi. Uciekam stąd, sam je znajdę.
Do widzenia.
Ale jestem zmęczony. Przydałby się jakiś autostop. Hej! Eee! Mogłaby pani trochę uważać?
Wsiadaj i nie gadaj! Gotowy?
Nie!
No to ruszamy! Gdzie chcesz jechać?
Gdziekolwiek, byle stąd!
Mówisz? Masz!
Cześć, Hilary! Wiesz może, gdzie jest Mścibor? Co ty wyprawiasz, ja się pytam. Ale o co ci chodzi, bo nie rozumiem. Ja się pytam, co ty wyprawiasz? Stanąłeś swoim samochodem na moim trawniku. Ty jesteś przewrażliwiony z powodu kradzieży twoich kwiatów. Skąd wiesz o moich kwiatach? Bo wiem. Ty nic nie rozumiesz. Te kwiaty hodowałem specjalnie dla mojej mamusi, która dzisiaj przyjeżdża. Tej mamusi? Wiesz co, chyba będę leciał. Cześć! To będzie katastrofa.
Nic się to zdrobniewo nie zmieniło.
O nie, ja to miejsce kojarzę. Ojej, jakie piękne kwiaty! Jak dam je szefowi, to na pewno wybaczy mi nieudany napad na bank.
O nie, mamusia!
Cześć, syneczku! Chodź do mamusi!
A kim jest ten mężczyzna?
Który? To autostopowicz! Masz moje kwiaty?
<laughs> Nie mam. Ktoś mi je zabrał.
O nie! Przeze mnie ona go rozszarpie!
Ktoś miał ci zabrać kwiaty!
Przyznaję się, to ja zabrałem.
Że co?
Że co? Że co?
Że co?
Że co?
Że co?
Powtórz, bo nie usłyszałam.
No nie.
No nie.
No i tak to mniej więcej wygląda.
Czy wiesz, gdzie są te kwiaty?
Wiem.
No to nie ma problemu! Synek, znajdź jeszcze jedną osobę do walki.
Tak jest.
A ty wskażesz mi drogę.
Oczywiście.
Ciekawe, co ten Hilary ode mnie chce. Co chciałeś, Hilary?
Nie Hilary, tylko ja! Przydasz nam się do walki o kwiaty!
Kiedy oni wrócą? Złapaliście Berdnera? Niestety nie, bo mój szanowny współpracownik zaczął mówić o ruskich pierogach. A niech to! Teraz Berdner pewnie będzie chciał się zemścić. Na pewno stworzy swój gang i będzie chciał zabrać moje pieniądze. Gang Berdnera? <laughs> A to dobre.
Faktycznie! Nic nie mówiłem.
Mimo wszystko będę musiał się jakoś zabezpieczyć. Oto mój plan B. Jeżeli gang Berdnera przybędzie, to powiedzcie im, że czekam na polu bitwy. <laughs> Specjalne pole bitwy przystosowane do walki. Tak jest.
Tak jest!
Nie oddam moich pieniędzy. Tak łatwo się nie poddam. <laughs> Mnie tu w ogóle nie powinno być. Daj spokój, zwyciężymy.
Gdzie jest ten
Kowski.
Przecież wiem!
Pan Kowski jako miejsce walki wyznaczył pole za pałacem.
Czekajcie chwilę. Jakie stereo! Świetny chórek! Wybaczcie, ale nie mogłam się powstrzymać. Panowie, wybieramy się na pole walki. Jesteśmy!
Róbcie co chcecie, ja uciekam! Gdzie ty uciekasz? Ja nie będę życia ryzykować. Ja. Moja noga! A, ła! Ała! A.
Dobrze mu tak!
Posiadam kartę motorowerową.
Czyli Kowski będzie nas atakować na rowerze?
Problem w tym, że nie!
Zaraz. Gdzie mój mikrofon? Nie oddam wam moich pieniędzy.
Jakich pieniędzy? Oddawaj nam nasze kwiaty!
Co ona mówi? Słyszeliście? Nie oddam wam moich pieniędzy.
No nie! Ten swoje, a my swoje.
Pragnę zawiadomić, iż posiadam jeden jedyny pocisk, ale skuteczny.
Nie tak prędko! Ja też coś przygotowałam!
Aha.
Co jest?
Ten czołg jest odporny na tego typu broń!
<laughs> Teraz moja kolej.
Nie tak szybko! Jesteście wszyscy aresztowani!
Jeszcze tylko jego tutaj brakowało.
Nikt nie będzie przeszkadzać mi w mojej walce. O nie! Zużyłem mój jedyny pocisk! Będę musiał się poddać, ale najpierw wyrzucę to. Co on wyrzucił?
Nie wiem, nie zauważyłem.
Poddaję się.
Panowie, idziemy do niego. Pytam się więc, gdzie są nasze kwiaty?
Kwiaty? Ja myślałem, że wy chcecie pieniądze.
Twoje pieniądze przejmuję ja!
Pytam się raz jeszcze, gdzie są kwiaty?
Tam gdzieś wyrzuciłem.
Jesteś aresztowany! Wzywam posiłki! Znalazłem winnego!
Nie! Niestety nie zdobyliśmy kwiatów. Nie przypuszczałam, że ten wariat z policji zażąda miliona kaucji za kwiaty!
No niestety staraliśmy się, ale nie wyszło.
Mimo wszystko podziwiam cię za determinację. Do osiągnięcia celu potrzebne są wola walki oraz szczęście. W tym przypadku zabrakło szczęścia.
Ej, coś dla was mam!
Gdzie jest ten mścibor?